Michał Chudecki, kolejna wygrana walka. Witamy w Obornikach. Jakie najbliższe plany na kontynuowanie Twojej kariery w boksie zawodowym?
Witam. Tak już po mojej ostatniej walce. Zakończyłem ją e, zwycięsko, więc jestem zadowolony, że tak się zakończył mój sezon. No teraz odpocząłem już, w sumie ponad tydzień odpoczywałem, już od wczoraj e, przez najbliższe trzy tygodnie będę budował właśnie siłę i kondycję do nowego sezonu. Po nowym roku, gdzieś około piętnastego stycznia, będę wracał do Stanów, tam stoczę jedną walkę. Być może wrócę na dwudziestego trzeciego lutego do Polski, tam, gdzie wystąpię na gali Gołota Seleta w Gdańsku.
Jak oceniasz swoją ostatnią walkę? Była to druga walka stoczona w Polsce, pierwsza pokazywana przez telewizję. Czy rywal był trudniejszy niż w tej pierwszej walce w Warszawie? Czy, czy ty już zbierając kolejne doświadczenia czułeś się pewniej na ringu, łatwiej ci się walczyło, czy może trudniej przed większą publicznością? Jak to oceniasz?
Mhm. Rywal był o, o szczebel lepszy niż poprzedni, ten z Hiltona. Powiem szczerze, walczyło mi się bardzo dobrze. Złapałem dobrą dynamikę, dobrą, wypocząłem też do tej walki. Le, dużo lepiej się czułem niż do poprzedniej. Wszystko, wszystko pod, miałem pod kontrolą i od początku narzuciłem swoje tempo. Praktycznie ten przeciwnik, ten mój zawodnik z Węgier nie miał nic do powiedzenia i przez cztery rundy obijałem go i starałem się skończyć walkę przed czasem. Myślę, że jeszcze jedna lub dwie rundy brakowało i tak by się stało. Z każdą kolejną walką ten przeciwnik będzie coraz lepszy, bo tak chcemy razem z moim promotorem, panem Mariuszem Kołodziejem. Myślę, przy ósmej walce coś będzie już konkretniejszego. Na to, na to czekam i teraz po nowym roku już będę miał walki sześciorundowe, także już będzie cięższe, cięższe treningi i lepsi przeciwnicy będą.
Jak Michał Chudecki spędza święta?
Spędzam tutaj w Puszczy Nadnoteckiej, w Bemikoncie, u, u rodziny. Wspólnie właśnie w gronie rodzinnym. Moja mama przyjeżdża, więc, więc jest, będzie bardzo fajnie, jak, jak co roku.
Życzymy wszystkiego dobrego i będziemy oczekiwać na kolejne informacje dotyczące Twoich kolejnych walk w boksie zawodowym.
Dziękuję bardzo. Chciałbym złożyć tutaj zdrowych, spokojnych świąt dla wszystkich tutaj ludzi mieszkających na ziemi obornickiej i podziękowania tutaj dla Urzędu Miasta Oborniki, który, który mnie bardzo dobrze wspiera.